Cześć, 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 witam was wszystkich, tutaj Frodo, witajcie w kolejnym odcinku Through the Woods. Tutaj ostatnio sobie zakończyłem. Tam idzie coś fajnego, <laughs> nie wiem, może takie przyjazne. Tutaj też idzie do mnie, nie wiem, nie wiem. Jak myślicie, czy to nie byłoby lepiej się tutaj przyczajkę zrobić? Tylko pytanie, czy to coś w ogóle tutaj, jeżeli chodzi o skradanie, no nie wiem, użyję tutaj skradania, ale czy to w ogóle coś będzie ok z tym, to nie wiem. A tam to poszło. Bo to są jeszcze takie domki, wiecie, ja bym te domki też chciał zwiedzić. Nie no, nie widzi mnie. No są tu jakieś potworki, ja... Łażą tutaj. Tam jest jeszcze jeden. Tu jest kolejny. Cholera, nie dostanę się tu. A już myślałem, że tędy jakoś dojdę do, do tego domku. Łażą, bo łażą, nie? To przez tę rzekę to niestety, czy to to jest jakieś jeziorko? Dobra, poszedł. O matko. Jest tu jeszcze jakiś? Tam jest. Matko, zlazłem gdzieś na dół. Uuu, to jakiś Tora. Yy, jak się nazywa? No tu lezie. Yy, młot Tora. Dobra, spróbujmy. Najwyżej. No jakoś tak ja wiem. Nie chcą mnie atakować. O, zapis. Uuu. Jakieś ładne coś stąd wyszło. O matko, to ja nie wiem, czy ładne. <gasps> Z dzieckiem, patrzcie. O mój Boże.
Mój Boże. No niestety, zabieramy to dziecko. Co tam się dzieje? To może nie, lepiej nie. Wszyscy chcą wyjść. Tam, kurczę, jeszcze ominąłem ten domek. Żałuję troszkę. O Jezu, a to co? Jezus Maria, to jest coś wielkiego.
Human, help me.
Holy shit.
No holy shit.
Hello?
Human, I have waited. My mistress.
Jesus. What are you? How are you still alive? There's nothing left of you.
I am Garm, guardian of the gates, guardian of hell, the veiled lady.
Co ci się stało?
I was those things. Too old, too weak, unimportant. Help me.
A co, co trzeba zrobić?
Veiled Lady is Hel? Are you really saying Hel is out here somewhere? I don't know how I can help you.
End my suffering, my despair.
Zabić go.
You want me to kill you? I can't do that.
The rock above, the spire.
A.
Bring it down upon me. Please.
Naprawdę? A ja nie wiem, czy ja chcę cię zabijać. A jak nie ma wyboru? Padaka jakaś. A jak tam się dostać? Przepraszam bardzo. Jezu. Znowu się gdzieś zaplączę i będzie... Tutaj nie ma przejścia. Dobra, czekajcie, bo może coś wymyślam, a... Szkoda, że nasza bohaterka nie może się wspinać na takie skałki, wiecie o co chodzi, że gdzieś podskakiwać i... Hmm, to może nie z tej strony, to może jakoś z tej. Jest duża przestrzeń, to zaczyna, wiecie co, szwankować to wszystko mi tutaj. Aha. W sensie jakoś tak przycina, nie wiem. O Jezu, naprawdę
Thank you, gods.
nie ma strażnika teraz tej...
Creature.
Nie ma strażnika tej bramy, nie? No ale chciał, no to co ja miałem? Pewnie jest jakiś wybór, że wiecie, że nie musimy, nie? Możemy stąd pójść, po prostu zostawić go.
No ale on tak już nie miał szans.
That singing.
The Witch.
Witch.
Okej, zapis.
Mom. Hey, Mom, I want this one.
You have one just like it at home, Espen. Come on.
Mom, I want it!
Listen to your mother now, Espen.
O, ojciec.
Espen, you're not having it. Let's go.
But I want it, Mom!
No. Come here.
Mom, oh!
Jesus, what did you do?
Espen, I'm so sorry. I'm sorry, Espen.
Co on zrobił? Co ona zrobiła mu?
No, please. Why are you doing this? I didn't mean it.
Jakieś wspomnienia, wiecie o co chodzi?
You have to tell them what happened.
No, for God's sake, if we tell them what I did, I'll lose the firm. They'll take Espen away.
We have to. It's the right thing to do.
Please, please don't say anything. It was an accident. I didn't mean it.
I know, I know, it, it just feels wrong.
Co ona złamała mu rękę?
Yes, but we'll get through it. Let's just get through it together, okay? I love you. Please stop. Please. I didn't mean it. Don't show me anymore.
Wspomnienia jakieś dręczące.
A divorce, goddammit. I want a divorce.
Here it is at last. Fine. You're welcome to one. But I'm taking Espen.
You're not taking my son.
Well, I'm not leaving him with you.
No i zaczyna się.
You broke his arm, for Christ's sake.
A, złamała mu rękę.
When will you stop holding that over my fucking head? It was an accident. An accident! And you've looked at me every day since like I'm some kind of monster.
I'm telling you now, if you want a divorce, Espen is coming with me.
No. You bitch. Please stop it. I quit. I give up. Just don't show me anymore.
Bagna zatracenia. Ładny tytuł.
She's lying. I never hit her or Espen. I swear, please. Silence. Sit down now. I find in favor of the plaintiff, Miss Dahl. She shall retain sole custody of her son, Espen Dahl. The defendant shall have no visitation rights, and a permanent restraining order comes into effect immediately. You, sir, are to have no contact with your Ex-wife or Espen whatsoever, and must keep a minimum distance of two hundred feet from them, their home, Espen's school, and her place of work.
O, przegrał to. Uuu.
Court is adjourned. No, please, God damn it, let go of me, don't! Please, don't take him away from me. Don't take him away from me!
Please. I'll stop. Eric can have him. I can't. I don't want to see what comes next. Please don't.
Miss Dahl, can we come in? You should sit down. There's no easy way to say this, so I'll just say it. Your husband was found dead in his apartment this afternoon.
O, musiał się zabić.
Oh, no.
Right now, we're working on the assumption of suicide, but we were investigating.
No. Popełni samobójstwo.
Safe now. You and Espen are finally safe.
O matko.
Sorry. I'm so sorry. I wish I could take it back.
Odebrała syna, ten sobie nie mógł poradzić.
It's the worst thing I've ever done. And I loved him. I did. I loved my son too. I would have done anything to keep him close. I just had no idea his father would... That he... I made one terrible mistake and I ruined everything.
Ale nie możesz się też obwiniać, no.
I'll never forgive myself.
A.
Are you happy now, you bitch? The sun is starting to come up. I'm not going to make it.
No właśnie, bo słońce wschodzi, wiecie? Tu jest jakaś jaskinia. Tu nie ma rzeczy, nie? Do zebrania. Tak generalnie, wiecie co, ja sobie tak idę, bo idę, nie? Ale... Ale nie, nie skupiam się za bardzo na jakichś takich rzeczach, które mógłbym tutaj coś znaleźć, czy tam jakieś, wiecie, do poczytania, czy coś. Tam na pewno w tym domu coś było, tam na górze, mogliśmy tam pójść. Myślę, że może coś do poczytania, albo jakaś znajdźka. No nie wiem, tutaj znaleźliśmy to dziecko. Nie wiem, czemu ona je zabrała zresztą. No dobra, jakieś wspomnienia traumatyczne z, z że tak powiem, z życia. Uuu, jakie tutaj, co to jest, matku? Dalej jakaś wioska, dziwne te, patrzcie, nie? Takie kolorowe. Kolorowe. Yy, kolorowe takie, nie wiem, co to, kryształy jakieś chyba. Nie ma sensu tutaj chyba nigdzie zbaczać z drogi. Wow, patrzcie na to. No ładne, takie skandynawskie, bardzo lubię takie, wiecie, klimaty. To takie moje.
To jakiś zamek. To jest zapis? Nie. Wow. Poczytanki. Ciekawe właśnie, czy przy każdym tym Eric's Tales. Eee, czy każ- przy każdej tej świeczuszce nie czasem nie było jakaś, bo ja tak pomijałem trochę. Były świeczuszki, nie? Ale nie podchodziłem do nich tak jakby. Jest tu coś? A to co? Świeci. Tu na przykład jest jakaś świeczuszka, nie? Czy zawsze coś jest tutaj przy tych świeczkach? Tak, jest coś. Mhm. Eric's Tales. A co tam nie można było do tego budynku? No nie. Boże, gdzie on w ogóle zabrał to dziecko? I czemu ono chciało tak bardzo iść z nim? Co tam się dzieje w tej górze? Kości. Jest jakiś ołtarz. Utheim, Utheim. Dobra, mogę tu się troszkę rozejrzeć, bo to ładnie wygląda wszystko. Tam przeszliśmy, no, no, no. Słońce wschodzi. Ale tam jest jakaś łódź, patrzcie, wow. Też jakaś wikingowa. Zresztą jak wszystko tu, co ja się dziwię.
Holy Christ. Oh my God. The wolf is real.
Gdzie?
Może chodzi o tą łódź? Okej. Też kogoś tu powiesili. Tu też, rany boskie. Ale przepraszam bardzo, że niby po co ja tutaj? Na, na jaką cholerę ja tu wlazłem? Aha, że to można chyba tu przeskoczyć. Aha, na drugą stronę i tędy przejść. Dobra. To idziemy w tamtą mańkę. Chryste Panie, on się budzi, rzeczywiście. O Jezu, gdzie tu przejść? Tu? No nie. Czyli to są jakieś rogi. Nie rogi. Co to jest? Wow, wodospad. Ładne te okolice, podoba mi się to. Nie wiem. Może nam się coś wyłoni. Będziemy widzieć lepiej.
Fenrir, I can't. I cannot do it.
Espen! Espen, stop! Please! Oh my God! Espen!
Chcą go poświęcić, nie?
Espen, look at me!
Mom, I missed you.
I missed you too, little man. Please come away from the edge.
I have to do this, Mom. Do you understand?
No, Espen, you don't. There are other children. It doesn't have to be you. Shut your mouth, you fucking coward.
Mom, he's just doing his job. He's been protecting us, all of us. Look at him. He doesn't want to do it.
Espen, I love you. And I'm proud of you. You're very brave. But I don't want you to do this. Please. Please. I need you.
I love you, Mom. And I'm proud of you, too.
Espen? Espen, no!
Wszyscy padli.
Ja myślę, że to był jakiś jej sen. Znaczy w sensie jakiś, wiecie co? Ona może miała coś, jakieś traumatyczne rzeczy. Nie wydaje mi się, żeby to, co tutaj się zdarzyło, było jakimś... To jest jakaś... Naprawdę, nie? W sensie, wiecie... Zaraz się wszystkiego dowiemy. Aha, do wody wpadliście.
Oh, God. Espen! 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 Espen, please don't leave me.
Oczywiście, że save.
No! Espen! Espen, come back! Come back! Come on, Espen! Come on! Please! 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 No.
Będę próbował.
Please. Come back. Please.
Come on, come on. Oddychaj. Już bez przesady. Kurde, wiecie co? Bo to może być tak, że ona może tu zrezygnować. Ja chcę spróbować uratować.
Espen, I'm sorry.
A tam było Q.
I love you.
Może jakieś kilka zakończeń jest, wiecie?
I love you, little man. Goodbye. Be safe.
Ja pierdzielę, serio?
In town halls and libraries, in hairdressers and bars, are people who will never know what Espen did for them. What he did for all of us. The world moves on as it always has, arrogantly, without a care. But it comes with a price. I couldn't save my marriage, and I couldn't save Espen, but he saved us. He protected all of us for a time.
Co za poświęcenie. Nie, no to jest dla mnie jakaś chore.
He was a little boy. My beautiful son. And I had to kiss him goodbye. I feel like my heart will never mend. He was better than me in every way I can think of. I don't know where he wanders or where he's going, all alone. But wherever he is, I'm just...
I'm so proud of him. I loved him so much I ached. I love him still. Espen was my favorite thing, my best friend. And I lost him. We lost each other. And I don't know if I can forgive myself. But now I can forgive Espen. I'm not going to pretend I was a good mother, but I raised a good son. Now all I have to do is make sure his sacrifice meant something.
Wow, i ona tam została. Mam nadzieję, że nie będą poświęcać kolejnych dzieci. Jezu, dziwne, powiem wam. Strasznie smutne zakończenie. E, ja wiem. Ciekawe, czy w ogóle było jakieś inne, bym musiał zobaczyć, czy po prostu da radę go uratować, no ale robiłem E i nagle w pewnym momencie pojawiło się Q, więc nie wiem, może to coś miało dać. Czy to Q było czasem, że sobie już dajemy spokój i, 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 i tak to miało być. Ale bardzo smutne zakończenie. Jeżeli chodzi o grę, słuchajcie, ja wiem, to jest tylko taka na raz. Coś tam pewnie pominąłem, można by było się powracać, tam, bo pamiętacie tą kłódkę taką z jakimiś e, cyframi, można było pewnie otworzyć, coś tam było ciekawego też pewnie do, może do poczytania albo do zebrania, nie wiem. Ale to jest taka gierka na raz i, i tak naprawdę mm, bardzo taka prosta, przyjemna. Tam takich strasznych momentów w ogóle nie było. No, ginąłem troszeczkę, ale to ja wiem. Myślę, że tak jak ktoś gra pierwszy raz, to tak pewnie mu się też zdarzyło, bo teraz już bym wiedział, co robić, nie? Więc byłoby to proste. Wydawało mi się, że ten świat jest też taki bardzo tutaj otwarty, że, że się tutaj pogubię, ale wystarczyło po prostu iść tylko tą ścieżką taką, którą tutaj oni kierowali i, i tak naprawdę można by było szybko zakończyć tę grę. Spoko, może być, taka na odmurzenie. Ciekawa fabuła, bo, bo tak to ogólnie to cały czas były te same klimaty, tam jaskinie i ten las i, i przedzieraliśmy się przez to, poznawaliśmy historię tych tutaj właśnie mieszkańców. No, ale taka, taka... Gdzieś to gdzieś w jakimś filmie było, że trzeba było właśnie poświęcić kogoś, żeby znowu była ta równowaga. Eee, nie, nie pamiętam, w którym to było, jakimś filmie właśnie, żeby taka, żeby kogoś tam, że tak powiem, uspokoić, jakiegoś, nie wiem, Boga wielkiego czy coś i on wtedy jakby nie niszczył tego świata, nie zniszczył się, nie wiem, jakiś Ragnarok, czy jak to kuźwa się nazywało, żeby nie było <laughs> tego. Ja to się nie znam za bardzo, chociaż bardzo lubię tą, e, lubię tą taką kulturę i, i te takie, wiecie, historię taką celtycką i wikingową. Wikingów oglądałem wszystkich, strasznie mi się podoba ten serial.
Bardzo fajne. Spoko, może być. Mm, słuchajcie, to by było na tyle. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną w tej serii. Oczywiście w zamian za nią pojawi się coś znowu, wynajdę coś fajnego, pewnie jakiegoś innego. Bo to są takie raczej gry mało znane gdzieś tam. A ja wolę w takie grać, właśnie sobie tam gdzieś poznawać. Jakoś nawet z tym angielskim, chociaż mówię, bardziej bym się skupił, gdybym ten, ten, to wszystko poczytał tak, jakby to było po polsku, to by było cudnie, nie? To bym się bardziej tak wczuł to. No. Także dzięki. Zaraz zobaczymy, czy może jeszcze coś na samym... Thanks for playing. Ja również dziękuję. Czy coś jeszcze będzie na końcu, czy już podziękują? Sobie tak zastanawiam właśnie, czy się czasem jeszcze na przykład nie spróbować Through the Woods. Mm. Jeszcze raz spróbować Espena uratować, czy po prostu będzie jakieś inne jeszcze zakończenie. Czy to miało na przykład związek z jakimiś przedmiotami, które my może gdzieś tam zdobędziemy, to też będzie jakieś inne zakończenie. No nie wiem, nie wiem. Jeszcze coś? Menu. Collection. Aha, tutaj te takie różne mieliśmy. Eric Tales. A, i to są, widzicie, przedmioty i tutaj można znowu jeszcze poczytać te wszystkie rzeczy. Chapter. Espen. The cabin. Aha. Więcej nie ma. Dwa, trzy, cztery, pięć. A pokażcie, tylko chcę coś zobaczyć. Jak to nacisnę, to będzie co? Cutscenka, czy moment, w którym będziemy mogli go uratować? Że to bym chciał zobaczyć, czy, czy jest taka możliwość. Nie, to nie to. A nie, dobrze.
God. Espen!
Spróbuję jeszcze raz, dobra? Już tak na koniec jeszcze, wiecie? Zanim już się całkiem pożegnam, to spróbuję te Q nacisnąć, czy to coś w ogóle miałoby dać. Czy to po prostu tak miało być, że mieliśmy poświęcić i tyle. Dobra, robimy reanimację jeszcze raz.
Espen, please don't leave me. No. Espen! Espen, come back!
Come back.
Come back! Come on, Espen! Come on! Please!
Wygląda na nieżywego, nie?
Please!
Nie wiem, czy tak się robi, tak się uderza. Wydaje mi się, że nie.
Please!
Come back. Please.
No cały czas klikam. Pojawi się te Q?
Espen, I'm sorry.
Nie. Dobra. Nie ma. No, myślałem, że coś będzie można zrobić. Dziękuję wam za tę serię, dziękuję, że byliście i słuchajcie, do następnych serii. No, trzymajcie się, cześć.